Patrzcie na tego kabana, patrzcie na tego kabana. Słoneczko jest, szybko wypuszczamy, zaraz wam opowiem, ale patrzcie na tego kabana. Siema, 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 w końcu sezon sumowy się zaczął. 2 tygodnie musiałem czekać, jest 10 czerwiec, żeby rozpocząć sezon sumowy, ale już mam marinę odblokowaną, mogłem się na spokojnie spakować. No i co? No i ruszyłem na podbój odrzańskich wąsów. Główeczkę sobie taką wybrałem strasznie dziką, widzicie, jaka tu jest trawa, zaraz wam wszystko pokażę. No naprawdę nie wiem, jak tutaj brolkę rozbiję, <laughs> nie będzie mnie w ogóle widać, ale takie miejsca mają najlepszy urok, przynajmniej tu się mi nikt nie będzie kręcił, wiem, że tu nikogo nie było przede mną, w ogóle nie jest nic nie wydeptane, no ale mówię, no ta trawa mnie przeraża, ale jest już późno, nie chce mi się po prostu szukać jakiejś nowej mety, jest godzina 18, zanim się rozbije, to jest taka szybka nocka, no i co, zostaję tutaj. Masakra, ile tego sprzętu z roku na rok coraz więcej. Zamiast to redukować, to tylko dochodzi, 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 człowiek się robi coraz bardziej wygodny. No i dobra, jakoś się nie zamachałem jeszcze. Patrzcie, jaka dzicz. No jakoś będzie trzeba tutaj to wszystko ugnieść i się jakoś tutaj rozbić. Ale zaraz to zadeptam. Mam taką starą plandekę, zaraz tu położę. To się trochę uleży samo. No jakoś ścieżki się do rzeki wydepta. Tu już jedna jest na jedną wędkę. Tutaj zaraz sobie wydeptam gdzieś na drugą wędkę, żeby był lepszy dostęp do podebrania, w razie czego podebrania, jak będzie co. No i co, rozkładamy się pomału. No i jedziemy z tym koksem. Rozpoczęcie sezonu sumowego. Zobaczymy, czy nam da, czy nam nie da. Na razie. No i wędeczki wywiezione. Kurde, miałem wam wszystko nakręcić, gdzie zestawy powywoziłem. No i co? Standardowo kamera została na łóżku tutaj w namiocie. No i nie pokazałem, no ale wam zaraz wszystko powiem. Jedną wędkę mam tam w samym warkoczu, na samym szczycie podwiązaną. Bardzo jest niska woda. Kurde, nawet się nie spodziewałem tutaj, gdzie siedzę, że jest taka niska woda. Sobie nie przegruntowałem, tylko na pewniaka, bo już tu siedziałem, ale nie przy takiej wodzie. Zawsze jak było z 2 metry, 1,80 m, teraz woda spadła do 1,20 m i nawet się nie spodziewałem, że jest tak płytko. Normalnie bałem się płynąć na silniku, bo wszędzie 70-80 cm w klatkach wody. No tam w warkoczyku mam jeden zestaw, no to tam gdzie jest około 2,20. No i tutaj na napływie trochę zaryzykowałem. Na 1,40 m, tak 1,50 m może jest, no ale wszędzie dookoła jest tak właśnie z 80-70 cm. No zobaczymy, trochę moim zdaniem za płytkie te klatki wybrałem. Zobaczymy, zobaczymy, siedzę, jak tylko się coś zamelduje na kiju, zaraz włączam kamerkę i wam wszystko nakręcę. Heja! Coś tam jej niepokoi, no zobaczymy. 21:30, już taka pora na strzała.
O, dawaj, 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 dawaj.
Siedzi. Męczył, męczył i wmęczył. O, ładna ryba. Ładna ryba. Męczył, męczył i wmęczył. Uuu, szwagier. Jest masa. Jest masa. Pokaż się. Nie. 170. 170, 160. Ale męczył, męczył i wymęczył. Dobra, tu już jest bezpieczny na piaseczku. Wojownik. Dawaj. <coughs> Męczył, męczył i wymęczył karaska. Fajny taki sportowy. Żaden okaz, ale rozpoczęcie z rybką jest. Dobra, trzeba troszkę go wymęczyć i... Chodź, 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 chodź. Ale to są waleczne ryby, naprawdę, patrzcie. Chodź, szwagier. Chodź. No już ma chyba dosyć. Chodź, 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 chodź. Nie, odejdź od pontonu.
No już masz dosyć, nie? Masz dosyć, nie? O. No taka rybka ze 160 centymetrów. <laughs> Ale jest zaliczony za dnia. Ale się zapił. Skurczybyk. O, patrzcie, jaki fajny.
No i mamy pierwszą rybkę. Patrzcie, jaki fajny kolega huknął. Zaraz go mierzymy na szybkiego. I zaraz wam powiem, zamelduję, tylko szybko ją wypuszczę, żeby nie męczyć, ale patrzcie, jaki fajny. Jeszcze mam fajny czas, żeby wyjeść żywczyka. No coś się dzieje, naprawdę, piękna rybka, naprawdę, ale ciężka, mega ciężka, spasiona. Już jest, widzę, pogryziona, ale nie męczę, zaraz wam wszystko powiem.
Czekaj, czekaj, poczekaj jeszcze, spokojnie. Spokojnie, poczekaj jeszcze, odpocznij troszkę. Dobra, jesteś gotowy? To płyń. <laughs> Płyń, przyjacielu. Płyń, mój przyjacielu. <laughs> To jest najpiękniejsze, naprawdę. To jest najpiękniejsze. Poszedł sobie zdrowy cały, na szybkiego. 165 cm. Nieduża rybka, ale jak na rozpoczęcie sezonu, pierwsza nocka. Kurde, jestem zadowolony, naprawdę, coś pięknego. Świetnie, naprawdę, świetnie. Teraz nie wiem, czy wwieźć to samo miejsce. Tak, w to samo miejsce wwiozę. Zaraz wam dokładnie pokażę, gdzie wziął, bez żadnych tajemnic. Na napływie. Mam tam jeszcze podwiązkę. Może będzie drugi kolega, dobra. Myję się, patrzcie na to. I wywożę, zaraz wam wszystko opowiem.
No i pierwsza rybka wyjechała, no ale muszę wam powiedzieć, że nie mam dobrych wieści. Miałem 3 żywce, 2 żywce wywiozłem i tego trzeciego zamiast do siatki wrzuciłem sobie do podbieraka. I ten podbierak tam w wodzie sobie w koszu, ten żywiec pływał. Teraz ja się szykuję do wywózki, a żywca nie ma, wyskoczył. Masakra, jestem taki zdenerwowany, bo nawet nie mam jakiejś kleniówki, żeby gdzieś tutaj po kamieniach wydubać. No co, no muszę wam powiedzieć, że do rana, no jedna wędka tylko będzie grała w wodzie. No jestem załamany, jak tak można dać ciała, naprawdę szok.
Rozpoczęcie, naprawdę rozpoczęcie sezonu, pierwszy raz i powiem wam, że człowiek się zapomina, no ale jak ten żywiec wyskoczył, no jestem w szoku, masakra. Ja już przebrany, pamiętajcie, ważne, żeby sobie wozić ciuszki na przebranie, bo naprawdę potem całą noc w tym śpiworze, w śmierdzącym śluzie, naprawdę jakby się tej ryby nie trzymało, to zawsze się ufajdolimy tym śluzem, nie? Dlatego ciuchy do ryby i ciuchy takie do spania zawsze trzeba mieć dwa komplety. No cóż, no jeden zestaw w wodzie, zobaczymy, no mam nadzieję, że jeszcze tutaj coś szczeli, może szczeli jeszcze zaraz przed nocą, to do domu pojadę. No naprawdę, jaki jestem zły, bo szok, bo się może mogło się coś wydarzyć naprawdę grubego, nie? Naprawdę, chłopaki te łapią po dwa, po trzy komplety, no coś pięknego, nie? A ja zostałem z jedną wędką w wodzie, bo przez głupotę nie chciało mi się wrzucić żywca do siatki. No naprawdę, jestem w szoku, jak on wyskoczył, no. Szok, szok. Jeszcze wrzuciłem kamienia do tego podbieraka, żeby ta siatka była taka przy dole. Kurde, no szkoda, szkoda, bo naprawdę siedzę w fajnych klatkach. Mogło być tych ryb więcej, one są jeszcze pogrupowane po tarle, jeszcze się dobrze nie rozpłynęły. Może tu być ich więcej, a ja w tej klatce już jednej nie mam nawet wędki, nie? No załamka, załamka, naprawdę powiem wam, jestem trochę teraz podłamany, nie? Masakra. Kurde, ludzie, chociaż turkucia mi przywieźcie. <laughs> Chociaż turkuciem poratujcie. Kurde, mogło być grubo dzisiaj, naprawdę, mogło być grubo. No cóż, pozostaje tylko jedna wędka jeszcze. A miałem wam pokazać w ogóle, gdzie wywiozłem, nie? Już tutaj sobie teraz wszystko naszykowałem. No walną na napływie. Na napływie normalnie na zwykłą bojkę. Żadnego podwodniaka nie robiłem. Mam dwie bojki. <laughs> W ogóle się wam przyznam, że zestawy jeszcze z tamtego roku. Jak pokrowiec rozpiąłem z tamtego roku, to nic nie przerabiałem. I akurat w pokrowcu miałem dwie bojki zrobione. No i jeden poszedł w warkocz, druga na napływ. No i podwiązałem się na napływie, tak troszkę, nie wiem, może z 10 metrów, z 10 metrów od szczytu, tak na skraju tego nurtu, z taką spokojniejszą wodą. No i co? No i standardowo. W tamtym roku tam padła rybka i w tym roku padła rybka. No i super, jestem zadowolony. No i co? No to czekamy teraz na kolejną rybkę tutaj z tej strony. No i koniec, i po łapaniu. No. <laughs> Masakra, ale jestem zły, ale jestem zły. Ale chociaż mogę wam pokazać zestaw. Zwykły spławik z ciężarkiem 120 gram i mamy fluorokarbon gdzieś, myślę, że z 1,20 m długości, grubość 1,1 z dwoma agrafkami. Tą tutaj nie wiem, czy wyostrzy.
Troszkę dam dalej, odsunę tą tutaj agrafkę. Zapinam za grzbiet. A tutaj mam przy kotwicy jeszcze kolejną agrafkę, którą zapinam pod płetwą ogonową, żeby kotwiczka sobie tak zwisała. Wiadomo, żywce są duże, teraz można zbroić w jedną kotwicę. Kiedyś wbijałem kotwicę w żywca. Przy takich dużych żywcach akurat teraz miałem żywce po pół kilo i często było tak, że miałem brania, ryba się nie zacinała, bo nie mogłem wciąć, a jak kotwica dynda pod żywcem, to mam pewność, że mam trzy groty wolne i się nam kotwica ładnie wepnie. Trochę jestem wkurzony, no ale co wam poradzę, no. No ale co, no co poradzę, <laughs> nieuwaga i żywiec sobie pływa w odmętach Odry. No co, no trudno, mam jeszcze jedną wędkę. Czekamy, może coś huknie. Pozdrawiam, heja. Teraz tutaj męczy masakra. No dawaj, wal, póki jeszcze jasno, to do domu pojadę. Ale męczy, naprawdę. W pół do 11, tak mówię, jeszcze jak szczeli tutaj, to zdążę jeszcze <laughs> do domu. <laughs> Szok, normalnie, szok. Gajda, coś ty zrobił. Się przygotował na rozpoczęcie. No nie no, trzy żywce, mówię, to akurat. Mówię, jedna rybka, dwie rybki wezmą, to jeszcze będzie jeden żywiec na zmiankę i koniec. A tu patrzcie na to, patrzcie na to, jak męczy, jak męczy, on to nie skacze sobie tak, jego tam męczy. Bo mam naprawdę bardzo duże żywce, ponad pół kilo. To może podpłynąć taki szwagier 1,20 m. No sobie nie radzi, bo tam maca go już wąsami. Ale na GoPro jest bardzo słabe ISO i teraz no mówię wam jeszcze jasno jak w dzień, tutaj jest trochę przeciemnione, ale mówię, no jeszcze nie huknie, to jeszcze dzisiaj będzie noc w domu. Jeszcze do Żabki zajadę po drodze. No już myślałem, że szczeli. Już myślałem, że strzeli, naprawdę. Już tak gięło. I tak fajnie pod dużą rybę, bo bardzo wolno gięło. Nie było takich energicznych, tylko tak giął do dołu, do dołu, do dołu, do dołu. No ciekawe, co go tam męczy. O, kozioł. I komary się pokazały. O, o. Dawaj, dawaj. Patrzcie, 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 patrzcie. Dawaj, branie na żywo, no. Branie na żywo. Tam będzie ryba dzisiaj, zobaczycie.
No ale po zębach dostał, patrzcie. O, bidulek. Kurde, kotwica zerwana. Ajajaj, szkoda, no. Patrzcie, jaki tutaj rozwalony cały. Za ogon chwycił. Szkoda, no. No i kurde, mała aktualizacja. Pierwsza godzina w nocy, no piękne, miałem atomowe branie. Kurde, mówiłem, że tam męczył, męczył, męczył i wymęczył. Nie wiem, co się stało, no tak pięknie zrywkę zerwał, kij się wyprostował, szybko podbiegłem, poczułem go, nie? Za pierwszym razem zacięłem, poczułem go, jeszcze tak docięłem, ale już drugi raz jak docięłem, to już go nie było, nie? Kurde, no całe szczęście, że żywiec był, kotwica normalnie cała wyrwana. Kurde, taka fajna, duża kotwica była pod dupką, nie wiem czemu się wypiął, no gdzieś musiał, nie wiem, albo dostał natarkę. Rzadko mi się zdarza, żeby mi się ryba spięła, no ale kurde, no ale się spięła, no nic nie poradzę. No teraz miałem dylemat, czy wywieźć tam jeszcze raz, czy tutaj o w tą klatkę, gdzie miałem tego pierwszego, nie? No bo tutaj z tej strony, gdzie miałem tego pierwszego z wieczora, no to miałem tutaj ponton, a teraz żeby tam wywieźć w te miejsce, gdzie miałem teraz strzała, a jestem sam, to trochę było, kurde, trochę było kombinowania, bo musiał teraz klatkę przepłynąć, musiałbym w górę rzeki przepłynąć i powiem wam, że no kurde, miałem trochę styki, jest za ciemno, to jest w ogóle duża bardzo klatka, daleko tam trzeba było wywieźć. No miałem styki, nie będę oszukiwał, że miałem styki płynąć w nocy pod prąd, żeby tam sobie samemu poradzić, a jeszcze tam mam w warkoczu, a wiecie, że jak to w warkoczu tam gdzieś ta moja zrywka, gdzieś ten mój sznurek z bojką tam gdzieś w tym warkoczu pływał. Bałem się po prostu, że w tym nurcie gdzieś tam ta bojka moja będzie latała i nie poradzę sobie. No i tutaj na ten napływ popłynąłem i wywiozłem sobie na napływ, normalnie tam, gdzie miałem tego z wieczora, nie? No zobaczymy. Żywiec jest półżywy, no może coś szczeli jeszcze do rana. Zobaczymy, jest pierwsza, chyba nie wiem, 15. Zobaczymy, no czekamy, zobaczymy. Może jeszcze coś tutaj huknie, ale już <laughs> raczej bym nie liczył na branie, bo nahałasowałem. Może nad ranem, no zobaczymy. Jak coś tylko będzie, to zaraz się zamelduję. Hejka, na razie. Jest. O, ładny. Ładny.
Męczył, męczył i wmęczył. O kurwa. Ale bydle. Ale bydle. Pokaż się. O! Ale ryba. Ale ryba. Ale ryba. Nic nie mogę zrobić, patrzcie. Nic nie mogę z nią zrobić normalnie. Metr ja, 10 metrów ona. Ale ryba, ja pierdolę. O ja pierniczę. Jeszcze nie gotowy. Uff, patrzcie na to. Ja pierniczę. Ja pierniczę. O ja pierniczę, patrzcie. <clears throat> Masakra. Masakra.
Ale byle. Muszę odetchnąć, naprawdę musiałem się położyć aż do łóżka, bo nie mam siły. Jaki olbrzym, ponad 200 i to grubo. Z 220, 215, może 230. 230 może przesadziłem, ale szok, szok. I co? Opłacało się wywieźć. 2:40. Wywiozłem tego karasia jeszcze raz i gdzie? Na napływ, tu gdzie mówiłem, na 1,20 m wody z napływu walnął. Szok, powiem wam, szok. Kurde, warto było wywozić w nocy ten zestaw. Szok normalnie, miałem intuicję i... No i co? No i kurde, no jest komplet, druga rybka. Ogromna, przeogromna. Tamten to był, można powiedzieć, podrostek do tego. Ale mnie wymęczył, naprawdę, nie wiem, czy coś po ciemku będzie widać, jak go holowałem, ale naprawdę, jak on mnie wymęczył. Szok, nie mogłem, no nie mogłem nic zrobić, naprawdę. Rękę mi rozwalił, ale szybko, szybko go, jak już mu łapę włożyłem w wargę, bez żadnego klepania, zobaczyłem, że akurat hapsnął sobie, no to od razu mu rękę wsadziłem. Ale szybko mi to poszło z podebraniem, naprawdę. Już był zmęczony, nawet go nie klepałem, tylko od razu rękę mu włożyłem w gębę i go chapłem, nie za warę. Już mi się w nurt rozpędzał i powiem wam, że już go na chama, mówię, coś mi szczeli, coś mi nie wytrzyma. <laughs> Ale bo go wyciągnę, ale udało się, naprawdę. Dobra, kończę, idę spać, może się w końcu wyśpię. Nie mam już zestawu żadnego w wodzie, już nie będzie ryby. Wszystko już mam normalnie na brzegu powyciągane. I co, tylko się rozjaśni, to wyśpię się oczywiście. I zaraz będzie pomiar i wypuszczenie. I nagram jakiś filmik. Na razie, szok. Trzymaj się. Patrzcie na tego kabana, patrzcie na tego kabana. Słoneczko jest, szybko wypuszczamy, zaraz wam opowiem. Ale patrzcie na tego kabana. Pięknie na macie do wody. O, troszkę go tu jeszcze powachlarzujemy. Piękna ryba, majestatyczna, patrzcie. Naprawdę piękna ryba. Płyń, kolego, do siebie. <laughs> Płyń do siebie. Całe wodery mokre.
Patrzcie, jak wyglądam. Dlatego warto wozić ciuchy na przebranie. Naprawdę. Myję się z tego śluzu i spadam. Zaraz wam wszystko opowiem, bo troszkę ludzi już jest na Odrze, nie chcę krzyczeć. Dlatego szybko tak rybę wpuściłem. Na szybkiego wszystko, nawet zdjęć ładnych nie robiłem, ale... I to się nazywa rozpoczęcie sezonu. Zaraz wam wszystko powiem. Piękny, 220 cm, bo go mierzyłem, masakra, 220 cm. No jestem taki szczęśliwy, kolejna 220 z Odry. Kurde, no coś pięknego, naprawdę zdrowa, czarna ryba, czarny, taki piękny. Ale jestem zadowolony. Dobra, zwijam się, bo już słońce wychodzi. No i co, słyszę właśnie, że mi schodzi powietrze. Chyba jak wczoraj go po ciemku holowałem, bo kilka razy mi wchodził. Nawet ten mały mi wchodził pod ponton, bo miałem tutaj na piasku i kurde, chyba dziurę mi zrobił. Ajajaj, będzie znowu klejenie. Kurde, no cóż, no takie są efekty pływania na pontonie. Mam taki jeszcze mały apel do was. Proszę was, zabierajcie snopowiązałki. Ja wiem, że to jest w ogóle wiocha, ale są takie niektóre mety, że no trzeba użyć snopowiązałki, bo inaczej się nie da łowić, nie? Pamiętajcie, zabierajcie snopowiązałki. Było rozwinąć, można zwinąć, do kosza wywalić, naprawdę nie róbcie wiochy, bo nam zabronią tego sumowania. Jest cały mokry, spocony. Lecę do chaty, kąpiel biorę, piorę ciuchy i co? I dzisiaj na wieczór trzeba znowu wyskoczyć na ryby. Hej, trzymajcie się.